sto pięćdziesiąt centymetrów śniegu. Najwięcej mamy go na Kasprowym Wierchu, ale generalnie no ci, którzy jeszcze planują wypad na narty, oczywiście będą zadowoleni, bo rzeczywiście jeszcze trochę śniegu jest. Zresztą za moment sprawdzimy co do centymetra, gdzie ile tego śniegu, ale najpierw to, co teraz dzieje się w pogodzie i tutaj się skupiamy nad ilością chmur, a tych niewiele i to dobra wiadomość. Nigdzie oczywiście nie pada. Temperatura, no tutaj są duże różnice, bo tak, minus trzy stopnie w Kielcach i w Zakopanem, jeden stopień w Białymstoku. Natomiast na północnym zachodzie i na zachodzie zdecydowanie cieplej, pięć stopni to w Gorzowie i w Kołobrzegu, a w Zielonej Górze już siedem stopni o tak wczesnej porze. Wiatr słaby i umiarkowany, a w drugiej części dnia wciąż bez opadów, choć chmur będzie przybywać. Temperatura już zdecydowanie wyższa, bo od trzynastu do dwunastu stopni na północnym wschodzie do nawet siedemnastu w rejonie Szczecina i Gorzowa Wielkopolskiego. Wiatr umiarkowany, na południowym wschodzie słaby i umiarkowany. Ciśnienie na poziomie tysiąca sześciuset hektopaskali, to znaczy, że nieznacznie się obniży. Co dalej? Poniedziałek z temperaturą do piętnastu stopni w centrum i na zachodzie przelotne opady deszczu. Natomiast we wtorek tylko na południowym zachodzie nie powinno padać. Do trzynastu stopni ciśnienie stopniowo będzie się obniżać. Sprawdzamy, co dalej. Środa na południowym wschodzie bez deszczowych chmur, ale cieplej, bo do szesnastu stopni. Natomiast w czwartek od dziesięciu do trzynastu przelotne opady w całym kraju. W piątek wciąż przelotne opady deszczu. Uwaga, silny porywisty wiatr, a ciśnienie no niskie w tych dniach, ale w piątek nieznacznie wzrośnie. Była na początku mowa o warunkach narciarskich, to sprawdzamy, czy w ogóle jest o nich mowa. <laughs> Rzeczywiście możemy mówić y, o tym, że na nartach da się pojeździć nawet do siedemdziesięciu pięciu centymetrów. No, ta temperatura podejrzanie wysoka. No wiadomo, że ten śnieg stopniowo będzie się rozpuszczać, więc korzystajmy, póki jeszcze w górach jest. A na Kasprowym Wierchu nawet sto sześćdziesiąt pięć centymetrów. No muszę przyznać, że wygląda to całkiem dobrze. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Dzień dobry. Zaczynamy od aktualnej sytuacji, ale już za chwilę sprawdzimy, co przyniosą nam najbliższe dni. Zapachniało wiosną, zaświeciło słońce, temperatura zrobiła się przyjemnie wysoka. Już teraz, o poranku, nawet siedem stopni to w Zielonej Górze, pięć stopni w Gorzowie Wielkopolskim oraz w Kołobrzegu, ale minus jeden w Łodzi, minus trzy w Kielcach oraz w Zakopanem. Na razie przewaga ładnej pogody, miejscami chmur nieco więcej, ale to nie groźne chmury. Wiatr słaby i umiarkowany, na barometrach tysiąc sześć hektopaskali. W ciągu dnia przybędzie chmur w zachodniej, północno-zachodniej i północnej Polsce.
Tak naprawdę najdłużej pogodne niebo na południowym wschodzie, albo inaczej, najwięcej pogodnego nieba na południowym wschodzie, bo wszędzie możemy liczyć na przejaśnienia. Po południu, no mimo tego, że chmur będzie więcej, nigdzie nie powinno z nich padać, a temperatura przyjemnie wysoka. siedemnaście stopni na północnym zachodzie, piętnaście na południowym zachodzie, w głębi kraju trzynaście, czternaście stopni, dwanaście w Suwałkach, taka sama temperatura w Zakopanem. Wiatr umiarkowany, na południowym wschodzie słaby i umiarkowany, a ciśnienie na poziomie tysiąca sześciu hektopaskali. Co dalej? Sprawdźmy. W poniedziałek nad centralną i zachodnią Polską deszczowe chmury. Poza tym już bez opadów, choć chmur całkiem sporo. Temperatura do piętnastu stopni. We wtorek do czternastu stopni. Tylko na południowym zachodzie nie powinno padać. Środa wciąż z przelotnymi opadami deszczu. Na południowym wschodzie bez opadów i tu najcieplej szesnaście stopni. W czwartek chłodniej od dziewięciu do trzynastu w całym kraju przelotne opady deszczu. Natomiast w piątek temperatura od dziewięciu do czternastu stopni, przelotny deszcz wszędzie, ale uwaga, jeszcze silny, porywisty wiatr. No dobra wiadomość jest taka, że ciśnienie powolutku będzie nam wzrastało, no bo środa i czwartek z niskim poziomem ciśnienia. Sprawdzamy jeszcze jakość powietrza. Tak jest w tym momencie. Chyba łatwiej będzie wymienić miejsca, gdzie oddychamy naprawdę świeżym powietrzem, bo tak jest na południowym wschodzie, ale Wałbrzych, Płock, Zielona Góra także. No tu, gdzie jasna zieleń, jest tylko nieznacznie gorsza. Trudniej tam, gdzie żółty kolor, czyli Wielkopolska, Kujawy, Częstochowa i Kraków. Tu w tym momencie jakość powietrza no pozostawia nieco do życzenia. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.
I w pełnym słońcu.
Dzień dobry. Jeszcze za wcześnie widocznie. Tutaj pojawiają się takie różne metody obserwacji i wyglądania tej wiosny. Bo tak, jedni jej nie szukają, ona się po prostu pojawia, a w drugim przypadku jest zupełnie inaczej. Podobna jest sytuacja, jeśli chodzi o bociany, że już pojawiają się informacje, już piszą do mnie widzowie, że zaobserwowali bociany, natomiast naukowcy polscy mówią, że no jednak bociany opóźniają swój wylot, no i przewidują, że będzie to trwało około dwóch tygodni. Także ta wiosna jest taka już prawie namacalna, już przyjemnie, już słonecznie, już byśmy ją chcieli, no ale pogoda bywa zmienna. Sprawdźmy w takim razie, jak obrazują to nasze mapy i sprawa będzie jasna. Poranek pogodny, w wielu miejscach prawie bezchmurny. Tam, gdzie więcej chmur, bez opadów, to ważna informacja. A temperatura no przyjemnie wysoka, sześć siedem stopni to na zachodzie, jeden w Łodzi, ale w Warszawie już pięć stopni. Gdzie najchłodniej? No właśnie w Łodzi, w Krakowie oraz w Zakopanem i w Kielcach i w Katowicach. Tu termometry wskazują zero. Wiatr słaby i umiarkowany, ciśnienie na poziomie tysiąca sześciu hektopaskali. Od wczoraj ciśnienie nieco się obniżyło, ale w ciągu dnia będzie stabilne. Po południu, na północy, na północnym zachodzie, na zachodzie i na południu chmur więcej, ale bez opadów.
Na południowym wschodzie najdłużej utrzyma się mm, taka najładniejsza pogoda i tu najmniej tych chmur do wieczora. Temperatura nawet do siedemnastu stopni na zachodzie, najchłodniej w Suwałkach i w Zakopanem to dwanaście stopni. Wiatr umiarkowany, a na południowym wschodzie słaby i umiarkowany. Sprawdzamy, co dalej. Poniedziałek w centralnej i zachodniej Polsce pojawią się deszczowe chmury do piętnastu stopni, do czternastu we wtorek, tylko na południowym zachodzie nie powinno padać. Co dalej? Środa bez opadów na południowym wschodzie, temperatura do szesnastu stopni, ale w czwartek już chłodniej, bo do trzynastu w całym kraju spodziewamy się opadów. W piątek wciąż przelotne opady deszczu mogą pojawić się niemal wszędzie, a temperatura od dziewięciu do czternastu stopni. Te podwójne czerwone strzałki mówią o silnym, porywistym wietrze. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.
Mileno, niebo zwiastuje raczej dobrą pogodę.
Generalnie tak, ale nad Szczecinem widoczne już były chmury. Tych chmur w ciągu dnia będzie przybywać, ale na razie jeszcze cieszymy się no, całkiem przyjemną pogodą, miejscami bardzo przyjemną, jeśli chodzi o pogodne niebo, no ale tam, gdzie najwięcej błękitu nieba, mamy najniższą temperaturę. Jeden stopień w Krakowie i w Zakopanem, ale Katowice i Kielce chłodniejsze, tam tylko zero. W Warszawie już pięć stopni, siedem stopni w Zielonej Górze. Wiatr słaby i umiarkowany, a na barometrach tysiąc sześć hektopaskali. Sprawdzamy, co dalej. W drugiej części dnia nad Polską będą wędrowały chmury, będzie ich coraz więcej, ale co ważne, nigdzie nie przyniosą nam opadów deszczu, a na południowym wschodzie najwięcej pogodnego nieba. Tutaj do wieczora y, najładniejsza pogoda. No ale poza tym, tak jak widać, chmury niegroźne, bo bez opadów. Na zachodzie bardzo ciepło, to nawet siedemnaście stopni. Tak będzie w Gorzowie Wielkopolskim oraz w Szczecinie. W głębi kraju trzynaście, czternaście, dwanaście w Suwałkach oraz w Zakopanem. Wiatr umiarkowany, na południowym wschodzie słaby i umiarkowany. Ciśnienie na poziomie tysiąca sześciuset hektopaskali stabilne w ciągu dnia. Co dalej? W poniedziałek już nieco chłodniej, bo temperatura do piętnastu stopni. W centralnej i zachodniej Polsce spodziewamy się opadów deszczu. Natomiast we wtorek tylko na południowym zachodzie nie powinno padać. Temperatura do czternastu stopni. Ciśnienie stopniowo się obniża. Środa tylko na południowym wschodzie bez opadów, choć temperatura nawet do szesnastu stopni. W czwartek już chłodniej, bo do trzynastu stopni w całej Polsce deszczowe chmury. Podobnie w piątek. Wszędzie spodziewamy się deszczu. W tym dniu będzie dokuczał także silny, porywisty wiatr, a temperatura od dziewięciu do czternastu stopni. Na koniec sprawdzamy jakość powietrza. No tu, gdzie na naszej mapie widoczny jest żółty kolor, jest nieco gorzej. A oczywiście najlepsza jakość powietrza tam, gdzie ciemna zieleń, czyli Tarnów, Rzeszów, Zakopane, Płock, Zielona Góra i Kołobrzeg. No wcale nie tak dużo tych miejsc. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.
No ale zaczynamy od tego, co dzieje się w tym momencie na niebie nad Polską. No, przewaga jednak słońca. Chmury owszem pojawiają się, ale bez opadów jeszcze, bo niestety w ciągu dnia niewykluczone, że gdzieś popada.
Ale teraz już? Czy po...
Zresztą za moment powiem gdzie. Temperatura nawet osiem stopni w Opolu, siedem w Gorzowie, osiem także w Warszawie.
Aha.
Gdzie najchłodniej jeszcze muszę sprawdzić. Wygląda na to, że Poznań jest najchłodniejszy oraz Bydgoszcz, tam pięć stopni, podobnie w Białymstoku, a Rzeszów najcieplejszy.
Znaczy ponad kilometrów.
Tam już teraz dziesięć stopni.
Płyną ponad pięć kilometrów.
No przyjemnie, tak pachnie wiosną, trzeba przyznać.
No bo to ponad pięć kilometrów w to w ogóle nie.
W drugiej części dnia chmur będzie więcej. Na północnym zachodzie może pokropić deszcz. Temperatura nawet do siedemnastu stopni, a wiatr słaby i umiarkowany. To na południowym wschodzie, nad resztą kraju umiarkowany. Co dalej? W poniedziałek w centrum i na zachodzie deszcz, temperatura do piętnastu stopni, we wtorek do czternastu więcej deszczowych chmur. Jedynie na południowym zachodzie nie powinno padać. Natomiast środa bez opadów na południowym wschodzie, temperatura do szesnastu stopni, w czwartek chłodniej, bo do trzynastu, przelotne opady już w całym kraju, podobnie w piątek, temperatura do czternastu stopni. Te podwójne czerwone strzałki ostrzegają przed silnym, porywistym wiatrem. A teraz zaglądamy w góry. Dziś tutaj piękna pogoda, nawet szesnaście stopni, pokrywa śnieżna do siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Przesuwamy się na zachód, tu więcej śniegu, na Kasprowym Wierchu nawet sto sześćdziesiąt pięć centymetrów śniegu, temperatura od dwóch do trzynastu stopni. Teraz to wszystko, do zobaczenia.